Lecimy.
A co ty dałeś?
Podróbkę.
Do ustawienia własnego.
A to podróbka, tak?
Tak.
Najwyraźniej. O kurde, dobra, ale śpieszcie się tak pyci pyci, no bo to naprawdę ja mam pięć minut.
No to trzeba pięć minut. Wymyślił.
Kurde, jak się nazywał ten S C P?
Nie musisz nas pisać.
Ale ja nie wiem, jak on wygląda.
Rysujesz.
A.
To Google'a użyj.
Ale nie wiem, jak się nazywa.
To opisz go w Google.
<laughs> Okej.
Piękne.
Ktoś już narysował? Nie może tak być.
No. Nie wykorzystajmy całego czasu.
Ja zamierzam.
Ty chyba sobie żartujesz.
Jeju. <laughs> Dobrze, jak chcecie.
Piękne.
A w sumie nie wiem, jakim kolorem rysować ten mrugacza. No to...
No co spoilerujesz, kto to jest?
Ja rysuję na żółto.
Dobrze. Dobra. Też skończyłem.
Jezu, ile tu jest czasu? Weźcie już, bo tego.
No.
Czekaj, bo ja stopy rysuję.
O, no dobrze, no to take your time.
Dobra, to, wy, to wybaczone jednak. To jednak nic nie mówię.
Ja dopiero połowę rysunku skończyłem. <laughs>
Jeju.
Jeszcze muszę pocieniować. Co ty sobie myślisz? Że to tak hop siup?
Kurde.
Nie.
Nawet w rysowaniu tryhardy.
Przepraszam, Intrusive Thoughts wygrały.
A co rysujesz? Skibidi Toilet?
Nie.
S C P Skibidi Toilet?
<laughs> Przez ciebie muszę sprawdzić.
Nie ma. Kurde.
Istnieje.
Kurdur.
Nie zdążę narysować.
Znaczy istnieje S C P, S C P to, toaleta.
<laughs> No może.
Nie, nie, duch z toalety, przepraszam. To istnieje.
O Boże.
Istnieje. S C P siedem osiem dziewięć J.
Nie, J nie istnieją. Ja... Dla mnie nie istnieją.
Ale jest też zwykły S C P toaleta.
Lol.
Znaczy nie, to jest parasol, który trzeba wsadzić do toalety.
Jezus.
cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa.
Które S C P są przykre po prostu. I tyle.
Czemu?
No, no takie głupie.
Czemu? Aż mi, wie-, wiesz co mi się wys-, wie-, wiesz co mi się wyświetliło?
Co?
Skibidi Toilet versus
Dawajcie, kończę, bo nie będzie w stanie narysować nikt.
Zdążyłem, zdążyłem,
Skibidi Toilet
Dobra.
zdążyłem.
versus S C P sto siedemdziesiąt trzy.
No, ej, dostałem śmieszniutkie.
Bo wy ładnie rysujecie, a ja nie umiem. <laughs>
No ja też nie umiem.
O kurde. Ja dostałem mocne.
Wiem, kto to narysował.
Mocne dostałem. Ale fajne.
Ja dostałem Furasa.
Taka dysk, taka, o, tak, taki opis wystarczy, nic nie trzeba.
Ej, ja nie wiem, jak się to rysuje.
Jezus Maria, no nie.
Dobra, już skończyłem.
To serduszko było większe.
O, serduszko.
<laughs> Jezus Maria, co ja narysowałem?
Co?
Jak ktoś zobaczy moje, to dupi z krzesła.
No, no, rel akurat.
Ciekawe, jak szybko będzie na końcu.
Bardzo.
Bardzo. <laughs> Jinx.
Ej, czy każdy narysował jaszczurkę?
<laughs> Możliwe.
Nie, nie, nie.
Nie no, nie.
Nie, bo ja
Nie no, w sumie nie
No tu
rysowałam coś innego.
rysowałem.
jest dużo fanów dziewięć trzy dziewięć. To dobre S C P.
Wszędzie są.
Ja chciałem, ale zapomniałem, jaki ma numer.
<laughs> dziewięć trzy dziewięć.
No.
No teraz już wiem.
<laughs>
Mój trochę taki tanecznym krokiem tutaj zawitał.
No mój w sumie też.
<laughs> Kurczę, ale jest mega dużo czasu, kiedy on się zmniejszy jakoś.
No spokojnie, drugi
Coraz mniej jest.
Jest dwanaście tu.
rysunek dopiero.
Tak.
Chcę powiedzieć, że
dwanaście?
No.
przepraszam, ale to,
No właśnie nie wiem czemu.
A to szybko będzie trwało.
co, to, co się, to, co się...
Razy dwa, razy dwa robię.
O, <laughs> o co
O kurczę.
O,
jest?
Ładne.
Ale śmieszniutkie.
No to jest piękne.
Okay.
ale fajne.
Nie odrysuję tego.
Ja też nie. A z góry przepraszam.
Czemu nie?
Sorry from the mountain.
Sorry from the mountain.
Patrzcie, teraz czas pędzi. Więc uważajcie. Oj.
Kurde, nie wiem.
Nie rysujcie butlą. Znaczy wiadrem.
Butla.
<laughs> Ojoj.
Nie wiem, to chyba coś takiego było,
Zepsuło się, poczekajcie.
Nie pamiętam.
kurde. Ja...
A on chyba język miał.
<laughs> Co?
Ojoj.
Dobra, nie narysuję tego tak.
Dobra. Le...
<laughs> Ale gówno.
O, o kurde.
<laughs> Ale fajne.
Okej. <laughs>
Ja dostałem też śmieszniutkie. Trochę unkene, ale śmieszniutkie.
<laughs>
Chyba ty.
<laughs> Nie, bo ty.
Czemu to tak wygląda?
Oj tam.
Tragedia.
Nie pamiętam, co tam było. <laughs>
Też nie właśnie mówię, że kurde, nie pamiętam w sumie.
Nie wiem, coś takiego?
To...
Ej, nie wiem, kurde.
A, wiem, co to pewnie jest.
Albo takie coś.
Kurde, ja psuję za każdym razem, jak ten, jak przerysowuję.
Patrz, jak czas krótki jest już, ja cię kręcę.
Dobra.
To jest czwarta dopiero tura.
Ale będzie zapierdzielał na dwunastym.
No.
<laughs> Nie no, jest wolny, co wy?
Przecież tam nawet kreskę jedną zrobisz.
Zaraz powiecie, o, mogłoby być więcej.
No, tak będę mówić.
<laughs> Okej.
No. No nie, no ja cały czas jaszczura teraz dostaję. <laughs>
<laughs> Spoko, ja mam Amogusa.
Okay. Zielony.
Nie wiem, czy coś tam było. Nie pamiętam. Dobra.
Ja zrobiłem delfina.
Dobra. Bardziej nie wykombinuję.
<laughs>
Dobra.
Co to jest?
O kurde, ja teraz, ja nie wiem.
Spoko, nie ma najmniejszego problemu.
Kurde, ktoś tu stał chyba. Czekaj.
<laughs> Dobra.
Ty już?
No szybko trzeba. I tak dostałem jakiś... Ja nie wiem, co ja dostałem.
Nie przejmuj się.
No dobrze.
<laughs> Dobra.
Nie wiem, ja połowę rysunków zapominam.
<laughs>
Spoko, bo dopiero połowa tego wszystkiego. O kur...
O, a teraz chyba dostajemy swoje rysunki.
Ta.
Możliwe.
Słodkie.
To się, to się zaczyna, to, to coraz gorzej, jest coraz gorzej, guys. <laughs> Jest coraz gorzej. To jakąś ewolucję przeszło chyba.
No.
Piękny rysunek, prawie jak mój na początku.
O Jezus!
Dobra, niech będzie. Zmienię trochę, bo nie pamiętam.
Dobrze jest.
<laughs> To będzie ciekawie.
Nie!
O kurde, co to jest?
Szybko trzeba.
Ej, rysuję jeden do jednego, co, co ja widziałem.
Co kojarzycie i rysujemy.
<laughs>
<laughs> Co się dzieje?
Ja narysuję jeden do jednego, co ja widziałem. O. <laughs>
Dobra. <laughs>
Nie, że pamiętam, tylko co było.
Luzik, luzik.
Nie ma.
To chyba coś białego było, nie wiem.
Piękna jaszczurka.
O kurde. O, ktoś zdążył U W napisać.
<laughs>
Co?
A jak wiem, że tam powinien być kolor, to go dodać?
Nie.
Okej.
Jak masz czas?
Nie wiem.
Nie, no bo w sumie kopiuję to, co było, nie?
Ja tam dodaję.
A koloru nie było, więc chyba nie.
No tak. O to chodzi.
Eee, tam.
Dobra.
Łatwo, nie?
O.
Trafiłam rys kolorem.
O kurczę, nie pamiętam. A, w sumie pamiętam.
Ojej.
O Jezus Maria, nie tak miało być. Wróć, cofaj to.
Nie wiem, czemu to mi nie pokolorowało.
To jest cudowne.
Właśnie zarysowałam gówno, też w tym momencie nie wiem, co to...
Gówno?
O, o Jezus.
O, będzie bez, bez głowy.
Jejku.
Nie!
Bo co jest? S C P pokój dostałem.
<laughs>
Jezus, poczekaj, dobra, tak było.
Łatwo, gotowe.
No, łatwo gotowe.
Kto pisze na Discordzie?
I ostatnie.
<laughs>
<laughs>
O kurczę, ale ktoś zasrał.
Nie no, jeden rysunek jest idealny. Tylko się przesunął trochę. Ja myślę, że jeden rysunek będzie jeden do jednego cały czas. Bo dostałem go właśnie dwa razy i dwa razy był ten sam.
Myślisz?
Ja też, ja tak samo.
<laughs>
Koniec.
Piękne.
Dobra.
O Boże.
Ładnie było.
No niestety nie będzie chyba lektora,
<laughs>
No, sztos.
no ale dobra. <laughs> Jesteście gotowi?
Nie będzie lektora.
Ja pierwszy rysunek już
A.
Dobra.
skiepściłem od kogoś.
Dawaj.
To miał być taki cute taki.
Aha, no
No.
No, no to
to...
Kurde.
się źle zestarzało.
To się chyba źle skończy.
O, nie, super.
No, ja chyba zepsułem lekko.
No ja się starałam.
Super, super. <laughs>
<laughs> Nie pamiętam czegoś
No.
Tam było serce, właśnie, zapomniałem o sercu.
takiego.
Hashtag.
Hashtag.
<laughs>
Murem za S C P-kiem.
O.
No. Już nie ma hashtaga. O.
O.
I teraz kopia tego, co robiłeś chyba, nie?
No.
<laughs>
To jest chyba glutek.
Ej, no, to, co było na początku, bardzo podobne.
No. Trochę się opalił.
Miał być peanut. A. <laughs>
<laughs> Bochen.
Teraz już rzeczywiście jest głupi.
No. O. No glutek. Glutek jest. <laughs>
Ewolucja.
Szczęśliwy klucz.
Jeju.
sto siedemdziesiąt trzy na gluta przyszło, no.
Okej. Mieliście tyle czasu.
<laughs>
To jest moja sztuka.
<laughs> Mieliście tyle czasu.
Właśnie ja to dostałem, jeju.
<laughs> O.
Ej, no podobny do pierwowzoru.
No. No w sumie to tak.
<laughs>
No właśnie tu już się w chrabąszcza zaczyna
O nie.
Co
Fajne, nie?
zamieniać.
to się stało?
O, to jest słodziutkie, słodziutkie.
I tu mi nie starczyło czasu na kolor.
Co to jest?
Boże.
I tu będzie chrabąszcz. Czy tak?
To jest straszne, dostałam to na koniec.
<laughs>
No.
Ładne antenki.
Ojeju.
<laughs>
Uwu jeszcze.
Co autor miał na myśli? No. <laughs> Włoski takie.
No.
Miał być S C P dziewięć trzy dziewięć, a skończył jako chrabąszcz.
Jejku. No.
Jakiś włochaty ziemniak.
O,
O.
Ojoj.
A to monetka była.
pieniążko ma.
Tak.
To była monetka.
Czy ja to zepsułem?
Ojoj.
<laughs> Nie, w sumie, w sumie jest dobrze.
Nie, ładny.
Nie, no dobrze.
Mi się podoba.
Nie, to, to, to się tu zepsuło. To się w tym momencie zepsuło.
<laughs> Nie no, podobne, podobne.
<laughs> Nie no, lorowo nie ma oczu.
No i co z tego?
O, obróciłem oczy.
<laughs>
A mam teraz kawusie. <laughs>
O.
Coraz bardziej szybki taki, wiesz, coraz wyższy.
No, kurde, pędzi.
Coraz bardziej kwadratowa ta moneta. O, zmieniła się na monetę.
Ło.
No bo ty rysowałeś.
O, no wait, rybka.
Bo ty rysowałeś, widziałaś, że tam ma
A,
A, w
być moneta.
zapomniałem.
sumie tak. No w sumie tak. Widziałam.
Nie, kocham tą rybkę.
Sama się postawiła.
I rybka.
<laughs> To. No i...
Jej.
Znowu mi. Znowu mi.
Zesracie się, bo w pewnym momencie narysowałam, ale to u kogoś S C P dziewięć trzy dziewięć to wygląda jak
O, czekaj, bo... <laughs>
Co, chrabąszcz zwraca?
butelka czerwona.
Ojeju.
Ale to zaraz zobaczycie, jak to będzie piękne.
Ładne.
No.
Bardzo przepiękne.
O, patrz, to ja narysowałem.
No widzę.
Tutaj.
A. Koza! Kozak,
O.
No to ja zepsułem, no.
kozak.
Oj, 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 od razu do...
<laughs>
Nie, ty
Mój
Ej, nie jest źle.
Ej,
zepsułeś.
tańczy.
Ty
naprawiłeś,
Jest git,
zepsułeś.
Pazlo.
jest git.
To mam mega.
Mój tańczy.
Ojeju.
O, tu ja zepsułam. Meg.
Nie no, też cute.
Pytałam od razu, że tak. I potem, kurczę, co to by było?
Potem płaszczka czerwona się zrobiła.
Co tu się stało, Seba?
<laughs>
Batman czerwony.
O kurde.
Co?
O, co to się dzieje?
No nie zapamiętałem.
<laughs> Flaga Polski.
Co ty węże się zamienia, halo?
<laughs> O!
I potem tu narysowałam butelkę.
A, tu tutaj był ten! Dobra.
Jakieś jabłuszko.
Tu narysowałam butelkę, bo nie pamiętałam, o co chodzi.
A.
Ale uśmiechnięta.
Pomarańczowe.
Już nie wiedziałem, co, co ja rysuję.
Ojej.
No jest sobie. Kształty.
Piękny.
My gosh.
O jest.
Ja tylko pamiętałam tylko, że to
Piękne było.
Podobne.
była czerwona butelka.
Boże.
Ten czerwony to jest pomarańcz.
Popka. O!
Aha, to o to
No.
Ale tu się poddałam od razu.
chodziło.
A to takie śmieszniutkie.
Ja tylko, ja tylko tyłek narysowałem chyba.
<laughs>
To miałam zero procent czasu, bo nie zdążyłam nic.
O.
Ojej, oj.
Jejku.
To się zepsuło. A, to się tu
Nie no dobrze, jest Amogus. Było, miał być Amogus, jest.
No to ja to narysowałem jako tyłek chyba. A nie. <laughs> To narysowałem jako tyłek.
Czemu?
Co to jest?
Stop pod ten.
Ej, kwadratu mi zabrakło tylko.
O!
O, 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 wrócił.
Postać się zrobiła.
O, wróciło, no.
No.
<laughs>
<laughs>
Tutaj niestety ja pokolorowałam zamiast na pomarańczowo, to i padł.
To co to za kreska?
To nie trafiło.
O Jezu.
Oj.
Ale pałka jak, jak została
Nawet
<laughs> Łby pourywało.
cały czas.
A byłam w ostatniej sekundzie, więc nie mogłam cofnąć.
Jest, cały czas pałka.
Umyliłem
pałka.
Ona się nie poddaje.
pałki.
O,
O
O nie,
nie, już nie ma.
nie.
poddałaś się.
<laughs> Ojejku.
Niestety.
Nie
Na końcu
No już drugi
no, jest pięknie.
doparowało.
raz nie mogłem wykierować.
O, kozak,
A,
A.
no. To jest malower.
To to było.
nie doszło do mnie.
Uwaga, uwaga!
A to to nie.
Czy tam malower. No właśnie.
Piesek.
Ja przepraszam.
Ja to dostałam pięć razy, o tak się dostałam.
<laughs>
O jest.
O,
I odwróciłem chlory przez przypadek.
jakie ładne.
Ale odwróciły się chyba z powrotem, nie wiem czemu.
Ale Fanzlo pierwsze dobre zrobił.
O Jezus Maria.
Fanzlo tobie zrobił pierwszy.
To chyba zostanie do samego końca.
No to wygrało.
Nie no, ale kolory obrócił, nie wiem czemu.
Najdłużej jest takie samo.
Znowu.
Popłakałem się.
No tak jak powinno być.
O, wrócił kotek.
No ale nie można tak, miałeś przerysować.
I powróci trójkąt. <laughs>
<laughs>
<laughs> Trój.
Nie no, ja chyba znowu odwróciłem kolor, jak będę ja.
Ładne.
A, a nie, no, no, no. <laughs>
<laughs>
Odwró- no, odwróciłem.
Tak, tak.
Tak.
Sandwich się nie poddaje.
No, jeju, ale mega mi się podoba.
Mm.
Mega, mega.
No było śmieszne.
Dobra, to co, kończycie?
No, kończymy.
No, ja kończę.
To dzięki wielkie za gierkę.
Dzięki też wielkie.
No.
No,
Spoko, hej.
No, pa, pa.
hejka.
Pa, pa.
Pa, pa.